Europejski Festiwal Szkła gości po raz drugi w Legnicy. Jesteśmy za to ogromnie zobowiązani Galerii Sztuki i panu dyrektorowi. Tegoroczny festiwal Animal Planet, jak co roku, prezentuje pracę 16 artystów. Mamy 12 artystów zagranicznych i 4 artystów z Polski. Mam nadzieję, że ten szeroki przekrój zarówno prac, ich różnorodności charakteru, jak i prezentowanych technik spotka się z Państwa zainteresowaniem. Reprezentujemy tutaj pracę artystów szeroko rozumianej Europy. Mamy pracę z Islandii, mamy pracę z Czech, mamy pracę ze Słowacji, mamy pracę Węgra, mamy pracę z Danii, dwoje artystów z Danii. Tutaj na podkreślenie zasługuje fakt, że mamy laureatkę bardzo prestiżowej nagrody w Coburgu w Niemczech, wystawy szkła, Lizę Krabbe, która prezentuje nam tutaj swoje bardzo delikatne struktury. Tegoroczny festiwal prezentuje wystawę główną nie tylko we Wrocławiu, gdzie w październiku była uroczysta inauguracja tej wystawy. Mieliśmy okazję pokazać wystawę w Łodzi, w tej chwili gościmy w Legnicy, a w styczniu, pod koniec stycznia i aż do marca będziemy w Muzeum Szkła w Jeleniej Górze.
Ten projekt to jest od jakichś chyba 5 czy 6 lat. Ciągnę taki temat właśnie tych szkieł giętych, które zaczęły się od tego, że zacząłem robić cykl takiego prawie syryjskiego szkła i później nagle pojawił się pomysł, żeby zająć się troszeczkę, jakby to powiedzieć, protobiblią. I zacząłem się zagłębiać bardzo w Gilgamesza. Z Gilgamesza przeszedłem na tarczę z Ur, zrobiłem tarczę z Ur ze szkła, później zrobiłem historię Gilgamesza w szkle, właśnie tak jakby w takich miętych szkłach wyciągniętych z ziemi. No a później to już zajmowałem się różnymi tematami, zrobiłem z tego szkła, z tego miętego szkła, zrobiłem już kilkanaście wystaw.
Jest to moja pierwsza realizacja ze szkła, ponieważ taka powstała formuła tej wystawy, że jest jeden artysta z zewnątrz zapraszany. Ja byłam wyróżniona, bardzo się z tego ucieszyłam. Na co dzień jestem grafikiem, zajmuję się rzeźbą, ale przede wszystkim też ceramice. Tutaj jest realizacja, są grafiki wypalane na szkle, zmontowane w stelażu stalowym.
Już mogę powiedzieć, że to jest pierwsza, ale nie ostatnia taka realizacja. Powstają już następne, ponieważ zakochałam się w tej technice. Niesamowicie się sprawdza, także dzięki zaproszeniu przez Anitę Bialic i profesora Pawlaka mogłam zacząć jedną z nowych dróg mojej twórczości.
Motywem, który Państwu prezentuję na wystawie, jest motyw ptaka, ponieważ tytuł ogólnopolskiej, znaczy ogólnoeuropejskiej kolekcji, czy tytuł wystawy jest Animal Planet. Natomiast ja skupiłem się na ptakach. Moim motywem było połączenie drapieżności ptaka, jego agresywności i stąd moje zapatrzenie się i spróbowanie wystudiowania pewnego fragmentu. Skąd skontrastowany dziób, bardzo ostry i przejrzysty, z piórkami, który jest rozdrganym takim bardzo intrygującym motywem.
Cała radość naszego życia to jest to, że rano wstajemy i idziemy do pracowni. A później możemy sobie dyskutować o tym, czy coś wyszło z tego pieca, czy nie wyszło. To naprawdę jest bardzo ładny sposób na życie.